5 zastosowań sody oczyszczonej, o której nie macie pojęcia. Zanim zjem jakiekolwiek owoce, to na początku porządnie je myję. Soda oczyszczona idealnie usuwa pestycydy. Wystarczy, że będziesz moczyć owoce przez około 12-15 minut i następnie je wypłuczesz. Tak umyte są gotowe do zjedzenia. Soda oczyszczona idealnie usuwa nieprzyjemne zapachy. Wsyp do butów odrobinę sody oczyszczonej i zostaw na 10 minut. Po tym czasie odkurz wnętrze buta i gotowe. Jest to łatwy i tani sposób na odświeżenie butów. Soda również poradzi sobie z nieprzyjemnym zapachem w lodówce. Odrobina sody w miseczce pochłonie wszystkie brzydkie zapachy z Twojej lodówki. Oprócz regularnego prania legowiska Twojego psa, możesz go czasem odświeżyć. Wysyp odrobinę sody i zostaw na jakiś czas. Po tym czasie odkurz legowisko i gotowe. No ale oczywiście pamiętaj jednak, żeby prać je regularnie. Peeling z sody oczyszczonej? Dobrze słyszysz. Działa złuszczająco, wygładzająco i może pomóc w redukcji zaskórników. Używaj maksymalnie raz w tygodniu.